Cześć, to jest taki odcinek z zasadami konkursu i galeria, jak widzicie, zrobiona już jest. Akurat tego nie pokazywałem, po prostu nie chciałem zanudzać. I tak, zasady konkursu. Pod komentarzem w odcinku konkursowym tamtym napisać się po prostu biorę udział. I drugie napisać, czy chce się tutaj na dworze stoisko, czy chce mieć w środku sklep. Jeśli już sklep w środku, to napiszcie, czy na przykład z ubraniami, czy z jakimś jedzeniem, czy z fast foodem, czy z ubraniami. No po prostu wszystko. Jeśli stoiska, to też czy z jakimś jedzeniem, czy kwiatami. Po prostu piszcie, co wam ten do głowy wpadnie, jakie sklepy by tu mogły być, a ja chętnie ten. Na przykład raczej takich gotowych zestawów, czyli jak na przykład to nie będziemy wykorzystywać, aby stały i były jako ten, tylko po prostu raczej użyjemy tak, żebym ja samoręcznie zbudował, więc jeśli taki pomysł się wam podoba, to po prostu spoko. A aby też wziąć udział, to jeszcze trzeba zbudować jakiś supermarket lub jakiś mały sklepik. Po prostu taki sklepik, gdzie w środku jest towar i ten. No, może to być mały supermarket, może to być większy. Nie wiem, pokażę wam. Nawet na przykład takiej skali może być, a po prostu samoręcznie zbudować, bo naprawdę chętnie bym zobaczył. Miejsc jest dokładnie 10. U góry będą stoiska i na dole. Sklepy znaczy, więc tak. Tu jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, tutaj siódme, ósme, dziewiąte, no i tutaj dziesiąte. I tutaj jeszcze będzie taki warsztat. Jeśli byście chcieli, to po prostu za to, że nie tylko sklep, ale też w następnych odcinkach można pisać pomysły, co wam po prostu by się najbardziej spodobało, czy recenzja, czy takie właśnie budowle, więc to na razie wszystko. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia i pa!